Siema, siema, z tej strony Ognik kropka p l. Dzisiaj gra ze mną Zotek. Odezwij się. <laughs> Odezwij się. Odezwij się.
Witam.
No i też i dzisiaj gram w symula- Life Simulator. Taki, że nie chodzimy ludzikiem. Wyłącz tą muzykę!
No już wyłączyłem.
Dobra, no i on też będzie grał, ale gramy no osobno oczywiście. Dam new game.
Ja będę grał w Clash Royale.
Dobra, to ty będziesz grał w Clash Royale, a ja...
<laughs> Już to wyciszam.
O. Ciszej! A ja będę, ale ty ciszej, mów, okej?
Dobra.
Dobra. No to jak się nazywa?
A cicho to gadasz.
Dzięki! Gotowe.
W ogóle muszę, nagra muszę nagrać Clash Royale.
Start! No, ja muszę...
<laughs> Zaraz będę nagrywał Clash Royale.
A ja będę craft.
Tak długo żadnego filmu nie było, że widzowie moi to smutno.
No, dobra. Jesteśmy już. No i... Jest...
<gasps>
Co się stało? Uuu, legenda czas. Brawo.
O, <laughs> czemu nie mam pięćset M R A?
No uczę się chemiki.
Możecie ten film, możecie tą grę zobaczyć na moim kanale, jak coś.
I ho, historii. Tak. To je, i to jest mój pierwszy odcinek i udadzie też będzie. Wiesz.
Ja już go, już u mnie jest.
Tak. Swego tutaj.
Ja zaraz będę nagrywał Clash Royale.
Mam dwadzieścia pięć zyla. O, jedenasta jest dopiero. To jest coś w sensie. To ja już pouczę, może coś śmieciek będzie. O! Dobra. Co mi się stało? Nie wiem. Dobra, wychodzę. Jak się, jak stąd wyjść? A przez, o, przez drzwi. <laughs> Co robisz? Mogę iść tu? Okej, nie mogę. Minut. O, daj ok. Bo mogę się pouczyć. Też nie mogę.
Bo już jest za późno.
Czemu?
Bo już wykorzystałeś swoją dobową naukę.
Jak za późno. Dobowo nauka. Cześć kocie. Masz coś dla mnie? Nie. Minus. Okej. Idziemy spać. Jak chcę spać? O, jest.
Ty, ognik.
Idziemy dwanaście godzin. Dobra. Dam skip. Uuu. Co? Co to tak?
Kot.
No jest tu kot.
Ej, ja...
A, jest noc.
Mój kot, moje ulubione zwierzę.
Kurczę.
Ja mam, ja, bo ja, bo ja mam kota, tylko to moje ulubione zwierzę.
Może coś znajdę. Dobra.
Ja mam kota, czyli...
Nie, najgorsze jest to, że nie mogę spać. Może pójdę do szkoły.
Makaja, kogo wolisz, kota czy psa?
Kotka.
Jeśli nie będę kłócił, może niektórzy wolą pieska, ale koty dla mnie człowiek.
Tak piszę w komentarzach, czy lubicie koty, czy psy. Dla mnie to obojętnie.
No, ja, ja mam kota, więc...
Co, to jest sobie może komputer. Będę mądry w komputerach.
<laughs> Ta, ty.
Ognik mądry kom...
Pięć godzin się uczyłem. Pięć godzin się uczyłem. Juhu.
Nie, uczyłeś się tylko... Nie, nie rozumiem tego.
No pięć godzin.
Komputer.
Idziemy spać. No bo tutaj była, była, była dwunasta, była dwudziesta czwarta, a teraz jest.
Mądry, pięć godzin.
Co, dlaczego ja mam dziesięć? Zyla. Funtów zyla.
Ale jesteś bidakiem. Ja mam się, ja miałem chyba dwadzieścia pięć.
Dzięki.
Ale miałem siedemdziesiąt pięć.
O. A, fajnie.
Nie wiem, jak ja to straciłem. O, na naukę.
Poczekaj, pójdę na zakupy. Nie, już byłem. Czekaj. Tu jest.
Nie możesz kupywać.
Czy jest. Dobra, tylko.
I tak się nie wiesz, co to znaczy.
U, nie wiem.
<laughs> No, dawaj. Pochwal się widzą, ile umiesz.
Dobra.
No dawaj, dawaj.
Wiemy, to jest you, czyli znaczy ja.
<laughs> Jo, nie. To znaczy ty.
Aha, czyli you, to znaczy ja. A, you, to znaczy ty.
Jak on ci, jak on ci mówi you, no to znaczy, że ty. Ale, no ty! To ty nie umiesz angielskiego?
Nie. Nie umiem. Piszcie też w komentarzu, czy umiecie angielski, bo ja nie.
To nie napiszą. Napiszcie po angielsku.
<laughs>
Napiszcie po angielsku you. Niech ognik nauczy się pisać. I czytać.
Napiszcie mi wszystkie słówka z angielskiego, to się nauczę.
Napiszcie mu you.
<laughs>
You, baby, baby.
Nie mogę.
Koteł. A fuj, to!
<laughs> Co?
Zapomniałem.
<laughs>
Nasz kolega Ognik, nie powiem co, był kotkiem.
Nic.
Zabawkowym kotkiem.
Nic. Bawiłem się z nią ciuciu babka.
<laughs> Kiedy było?
To.
No, zamknąłeś mu oczy. <laughs> Zgasi zgasiłeś mu oczy na zawsze.
O.
<laughs>
<laughs> Cały ja.
Bo ci babkę zawiązuje się opaskę na oczy, co nie? No to on mu naprawdę zawiązał.
O dwunasta w dzień.
On, to on mu naprawdę y, zgasił wzrok.
<laughs> Ale tak nie zgasiłem, że dopiero mu tylko zgasiłem, zgasiłem.
Ale to zabawce.
No ile to śmieciach. No kocie!
Nic.
Nic mi nie dałeś!
A ten kot ma zielone ocza. Oczyła.
Nie, nie patrz, nie patrz się na mnie.
O, robimy challenge. E, e, ognik. O, e, nie, gówno.
No nie, nie mogę się uczyć. Zjem sobie coś. Co ty tak klaszczesz? Brawo ty.
Nie brawo ja.
What? To taka, taka, taka nudząca się gra to też.
Dobra, to wyłączyłem mi na razie czołem i...
Eee, nie.
No żegnaj się już pięć minut odcinka.
Nie.
To tak dużo! Ty nagrałeś czterominutowy odcinek i się...
No.
Nagrałeś cztery.
Co się stało?
Baby, baby.
Co się stało? Co to jest? <laughs> Co to jest?
<laughs> Co to jest?
Jakiś...
O, ale fajna gra. Dawaj, dostaniesz kasę, reklamujesz grę. Przesuń się, ja chcę, ja chcę pogadać.
Nie.
Ja cię! Ja! Julian! Dlatego. Powiedz na kompie.
Piano Tiles dwa. Polecam, Mariusz Szpakowski.
O, obraziłeś
Nie.
Kubę. Obraziłeś Kubę.
Jak stąd wyjść? Help. O, jak stąd wyjść?
Ja wiem!
Tak. Tak. A, dobra, dzięki.
<laughs> Wystarczyło wcisnąć guzik obok. Nawet nie guzik.
Dobra. Muszę się nauczyć czegoś. No nie mogę się nic... Nie dotykaj mnie.
<laughs> Oj.
Lubię cię.
Boli? <laughs> Fuj. No widzowie, wyskakuję przez okno. I tu powinien teraz, taka mina powinna się pokazać w tym oknie. Zrobisz tak?
Jak?
Teraz jest mina w tym oknie. No, pokaż okno.
Dobra.
I teraz w tym oknie będzie, znajdzie się mina w tym oknie. Teraz, no trzy, dwa, jeden.
Za trzy.
Jest mina. Taka, o. Taka wrzęc, taka, która wrzeszczy.
Tylko...
Na cały świat, no. Na pewno tu jest. I teraz znika. Abracadabra! Jak nie było, to wincio to ognika.
Co ja? To mi kazał. A tutaj coś... Au! Moje plecy.
Ognik! Spaliłem cię ognik!
O! Jak mi uderzył! O, moje... Nie, nie dotykaj telefonu, nie!
Czekaj, czekaj!
Nie!
Drodzy widzowie, kończymy <laughs> ten odcinek z powodów technicznych.
Nie! Nie, nie! Nie.
Żegnaj, no miałem skończyć odcinek!
<laughs> Nie, jeszcze nie.
Najlepszy odcinek życia.
Jeszcze, co?
<laughs> Najlepszy odcinek życia. Life Simulator. Wiesz ty żart? No bo powiedziałem, że koniec życia. Najlepszy odcinek życia, co nie? A to jest gra życie.
Mm. Mhm. No.
Kopniak w szczelinę morską.
Gdzie?
Dobra, kończymy odcinek.
Ja tylko biorę to.
<laughs> To nie wie, co robi.
Ja wiem.
<laughs> Co? <laughs> Wciskasz guziki.
No. Dobra, mogę chyba już się uczyć. Więc pójdę.
Ognik, musisz się przespać i być drugi. Dawaj, czego się uczysz?
Nie mogę.
No, ja wiem, co musisz zrobić. Przespać się.
Wiem.
dwanaście godzin. Ej, ognik, ognik!
<laughs> Spadasz.
Pomocy. No oła!
Sorry, nie wiedziałem, że ty jesteś.
Ej, to ja nagrywam.
Ja będę, ja będę, ja będę nagrywał też Crashuja, ale inno.
Wbijajcie na... Wbijajcie na kanał Z P L i na pan za te...
I na ognik kropka p l.
No, oni już są.
Kto?
No, wszyscy.
No. Dobra, dwudziesta trzecia w nocy, dobra, koteł, masz coś dla mnie? O, koteł mnie nie lubi.
Zgadnijcie, co teraz zrobi Michał. Co teraz zrobi?
Nie mogę się uczyć! Ile mam hajsu? sto sześćdziesiąt!
Co?
Tak!
Jak?
Tak, jest sobie kupić domek!
No, dawaj, kupuj nam chatę.
Kupujemy.
Aha, oglądałeś filmik do swojego. Masz chatę.
Ja mam własną chatę teraz, oczywiście. Tyle, tyle ja mogę.
Zakończ chatę.
Tyle
Dobra, na razie czułem i cześć.
Dobra, idziemy już, tylko znajdę. O, można znaleźć tego. Tylko się prześpię, nauczę się i kończymy. No ja też nie mogę. Ja w ogóle, to będzie mój, no, no, nagra naukę najlepszy coś.
Dobra, na razie czułem i...
No i dobra, kończymy, tylko jeszcze się nauczę.
Dlaczego? Na, naucz się historii.
Wiem.
Będziesz wiedział co...
No, o, mogę, dobra.
Będziesz wiedział, co się stało wczoraj.
Historia, biologia i... To wszystko. Dobra, kończymy odcinek, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał Zotka i pana Zotka. Na razie.